Dagmara jest wzburzona po rozmowie z Maćkiem. Mimo że nie powiedział niczego wprost, nastolatka rozumie, że chłopak domaga się od niej seksu i grozi, że w innym wypadku nie będą się spotykać.
Sama nie wiem.
Czyli jest wolny.
Ej, a wy serio uważacie, że on jest taki fajny?
No tak, mega ciacho.
No to chodzisz z nim czy nie? Bo nie wiem, czy mam ci zazdrościć, czy jak.
Wiesz, myślę, że z nim zerwę.
Co? Dlaczego? Oszalałaś?
Tak dla waszej informacji on jest za bardzo zainteresowany seksem.
No a czym ma być zainteresowany dziewczyno? Ogarnij się.
Po co ja w ogóle z wami gadam?
Dagmara chce się zwierzyć przyjaciółce. Nie wie, co ma robić i liczy, że Natalia jej doradzi.
Siadaj. Ja już nie wiem, co mam z tym zrobić.
Z czym?
No bo Maciek jest okropny, a wszyscy dookoła mnie mówią, jaki to on nie jest super. I to nie wiem, czy to ja zwariowałam, czy wszyscy inni.
Ale czekaj, o co chodzi?
Powiedział, że jak się z nim nie prześpię, to z nami koniec.
Czekaj, serio ci tak powiedział?
No, niedokładnie tak.
No to jak?
Powiedział, że dzisiaj chata wolna i żebym do niego przyszła.
No to fajnie, laska.
No ale to chyba logiczne, że chodzi mu o seks. A jak mu powiedziałam, że nie, nie wiem, czy dam radę przyjść, to powiedział, że się nie umawia z moimi dziewczynkami i się bardzo wkurzył.
Ej, serio ci tak powiedział? No to pocisnął ci.
No trochę i powiedział, że jak nie przyjdę, to z nami koniec.
Naprawdę?
Tak.
Kurde, ale wiesz co, może ty coś po prostu źle zrozumiałaś. No, tak nie może być.
No ale... No jak miałam to inaczej zrozumieć?
No słuchaj, jesteście w związku. Chłopak może ma ochotę pobyć sam ze swoją dziewczyną, poprzytulać się. Poza tym, no co w tym złego? No, w kinie byłaś nim zachwycona.
No bo w kinie było fajnie.
Wiesz co, zastanów się nad tym po prostu na spokojnie i wiesz co, to bez sensu, żebyś zmarnowała taką szansę od losu. Taki chłopak nie trafia się codziennie.
Wiesz, chyba z nim zerwę.
Słuchaj, no, nie lepiej będzie po prostu jak pójdziesz do niego i jak coś ci nie spasuje, no to kiedy będzie chciał uprawiać seks, to powiesz mu po prostu, że nie masz na to ochoty albo wrócisz do domu.
Masz rację, muszę pomyśleć o tym jeszcze.
No.
Może to ja przesadzam? Może Maciek jest normalnym chłopakiem po prostu. Faktycznie nie jesteśmy już dziećmi. Nie wiem, czy to ze mną jest coś nie tak?